Siema, cześć. Wylądowaliśmy dzisiaj z dwoma kolegami w okolicach Brennej. I co tam robisz? I <laughs>
Bardzo.
no, tak jak mówię, pogoda nas nie rozpieszcza. A ja się chyba specjalnie tak.
Zawsze może zacząć padać.
To nie będę chodził.
Przywitałbyś się.
Nie mogę, bo jestem niedysponowany ponoć.
Jak dziewczyny na WF-ie. Cisza jak makiem zasiał.
A potrzebujemy 4 drzewa, nie? A przynajmniej 3, bo jeszcze mak się będzie wisiał.
No tak. Ja tylko 2,5 na 2,5 płaskiego potrzebuję.
No to będzie spał przy rzece.
Koło waszych drzew.
Nie, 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 nie chcę ciebie obok ciebie. Nie. <laughs> Ja patrzę tutaj u góry, ale nie fajnie, za mało tych drzew.
Nie masz wyboru. Tam kawałek dalej, patrz.
No, zgodnie z tym, nie? Ze źródełkiem.
O, jest szansa umyć buty.
No. Do obozu jak człowiek, nie?
To było chuj, płasko jest zajebiście.
Chyba mamy miejsce. Nie? Tam na górę się wrzucamy.
Ja chyba wszedłem tamtędy.
Dobra, może ja się tym żebym szedł, a nie na nagrywaniu. O Jezus. Ugh. Dobre miejsce, serio.
Nie? Piękne, wiem, wiem.
Ale żeś wypatrzył, chłopie. Tak, ja tu śpię dzisiaj. Byle kawałek płaskiego był. W miarę, nie? No to będą widoki rano.
Zrzucamy to.
Maksiu, ty które drzewka?
No dobra, rozkładamy się. Ja zaczynam od rozłożenia tarpa 3 na 3 na ziemi i robię z niego standardowy namiot. I wygląda to na razie w ten sposób. Max wiesza się na hamaku i Patryk tak samo. A ja dzisiaj gleba. Wykorzystałem naturalne zagłębienie po to, żeby położyć w sumie tarpa nad tym i zrobić sobie taką norkę w środku.
Fatalnie ten telefon łapie ostrość, naprawdę.
Co? Tak?
Gorzej jak źle. Jeszcze z tą twoją lampą błyskową.
Ja cię akurat mam w 4K.
No, ja cię mam w jednej dy. <laughs>
<laughs>
No i Maksiu, nie?
No jak ten palnik się rozpalił, to daje rurę równo. Także piwko już jest gorące. Chwila, moment. Paprodziad. <laughs>
Dobra, dobra. Ja szanuję gościa bardzo ogólnie.
Tak jest. Ja też.
Wziąłem sobie rękawiczki, ja ich nie założyłem.
Dobra, idziemy to ciąć.
No, no, no.
O, tu jest tego, widzę.
No, może załatwimy najpierw miejsce. Ja sobie to tak wiesz. Dzisiaj ona ma jeden dzień, więc jest super ostra i pewno...
O, shit, Jesus Christ, ja pierd...
<laughs> Tak, za 41 zł w Obi polecam bardzo.
<laughs> No widzisz? Dobra.
Także pewno jeszcze z tydzień podziała.
No nie mów, bo moja też wygląda tak, jakby miała działać tydzień, a już działa, trochę działa.
No ale trochę, trochę droższa była chyba od mojej.
No nie wiem. Też jakoś tak. 40-50. Idzie jak zła. Nie no, właśnie warto uwiecznić, jak budujesz piecyk, bo jak już się porywasz na palenie ognia w lesie, to warto zbudować właśnie taki piecyk, a nie sobie robić szopki, nie? Tylko się przyłożyć do tego. Patrz, jak mi się zmieniła dykcja.
No, czekaj, jak to wszystko piernicznie.
Mamy go! Poddał się bezwolnie.
I bezwonnie. Nie zesrał się.
<laughs> I tam, wiesz, o.
A Patryk walczy o ogień. Jedyny słuszny Prometeusz. Pięknie. Jest moc.
Tak się robi survivale. Pokaż, jak będziesz kursantów uczył.
Tak się nie robi, bo jesteśmy w lesie.
Tak. Wszystko z przymrużeniem oka. Dzienniczek marynarza. Koledzy mnie zostawili. Muszę iść sam po wodę. Także idę. Trzymajcie za mnie kciuki.
Abyś kurwa wkręcił.
Chciałem się w kamerę tutaj wybrać.
<laughs> Z siekierą. No tak. No tak, koledzy. Dobra, idziemy po wodę. Jakoś tu weszliśmy, nie?
No, zawsze się łatwiej wchodzi.
To i zejdziemy. Dobra. Lubię, jak mamy tak blisko do wody.
Tylko że on tak stromo do wody.
No stromo to akurat nie fajnie, no ale blisko.
No stromo.
No stromo.
No stromo.
No stromo. Dobra, jedziemy z tym. Co tu mamy aktualnie? Smacznego. Herbatuśka się robi. O, czosnek. To, co mi się lubią najbardziej. Pogląd z góry. Maxa siedziba, moja siedziba i siedziba Patryka.
Kurwa. Ustawiałem go pół godziny, żeby stał kurwa.
Kurwa, ale fajnie trafił. Dobrze poszłeś.
Nie weszłeś?
Nie poszło.
O, dzień dobry. Właśnie się obudziłem. Max śpi jeszcze. Patryk jeszcze śpi. Noc była całkiem ciepła. Spałem w dwóch śpiworach. Ze snugpaka. Jeden w drugi wsadzony. O, pierwszy. Tutaj widać, że mi cały zamógł. Z góry, ale tylko z góry. W środku jest suchy. A to przez moje chuchanie, bo miałem ten kaptur założony na głowie. Nie byłem cały przykryty, całkowicie zamknięty. A wstałem z takim widokiem. Dzisiaj. Słychać wodę. Widać góry. Słoneczko wychodzi. Czas wstawać, robić ognisko i budzić chłopaków. Dobra, trzeba wyjść za poranną toaletą. Tak wygląda nasz obóz. Rozpalimy ogień. Dobra, tu mamy przygotowane. A żeby się, proszę bardzo. I mamy piękne ognisko. Prace obozowe postępują, chłopaki wstali. Za mną piękny wschód słońca.
No chciałem właśnie mówić, że tylko ty nie pasujesz do tego wszystkiego.
Tu już się robi wszystko, szykujemy śniadanko, herbatki, drewienka.
Yo.
Dzień dobry.
Siema, świat.
Tak to wygląda. O, co jesz na śniadanie?
Wodę.
Wodę. <laughs>
Nie, krupniczek sobie wpierniczę, no. Mam to wiem.
Krupniczek. To ja żuru.
Dużo. Ale kiełbachy mi się nie chce, nie będzie chciał chyba robić.
O, no mi chyba też. Jest składane.
Teraz się stresuję.
<laughs> Na pół. <laughs>
Jeszcze raz na pół.
I na pół.
To mówi, że dzisiaj bez śniegu ci cieplej było.
Tak, dużo cieplej bez śniegu, no. Dzisiaj było idealnie, perfekcyjnie, że tak powiem.
A wrzucałeś to jakieś te? Takie listy i tak dalej.
Odgarniałem sobie liście.
Odgarniałeś?
No. Wszystko gleba, położyłem tylko karimatę i materac.
No i śpiworki dwa, nie? To też robiło robotę, bo ostatnio miałem jeden śpiwór i byłem przykryty drugim, a teraz się jeden w drugi włożyłem i dobrze tak zrobiłem, bo jak mi zamógł ta pierwsza warstwa, to nie przeszło do tego drugiego.
No ja sobie coś pod kurtkę podkładałem, nie?
No. No nie mam nic pod glebę, więc jak śpiwór dotykał, wiesz, mokrego podłoża, to siąknął tą wodę. Nie? Dobra, trzeba się zabrać za jedzonko, co ty na to?
Ja zawsze jestem za jedzenkiem. Myślę, że nawet już powinienem. <laughs> Chłodniejsze nie będzie.
No. Czas się zbierać i rozbieramy, znaczy Patryk rozbiera <laughs> ognisko. Max kończy się pakować, a ja chciałem utrwalić swoje legowisko, zanim je przysypię liśćmi. O, i w takiej pięknej atmosferze opuszczamy nasze miejsce obozowe. To trzeba jeszcze uporządkować rozrzucanie kamieni. Takie poniedziałki to ja mogę. No ładnie. Ładny kamyczek. No a tam sobie spaliśmy. Na górce. Dokładnie tam. Piękny widok. Super sprawa. No i tak to wygląda. Nikt nie zmarzł. Prawie. Wszystko przebiegło zgodnie z planem. Nikomu nic się nie stało. O. O, źródełko, proszę. No. I z takich miejsc to już w ogóle jak znajdziemy takie miejsca, to jest najlepsze źródło do pobierania wody. Wiadomo, że jest czyste. Odjeżdżamy do domu. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa. Chciałem sobie przefiltrować wodę.
Idziemy sobie zrobić witaminki. Bo jeszcze mi się pić chce. Chwilkę zajmuje, ale przynajmniej pewność, że się nie posramy.
Z wrażenia chyba.
Wodę lepiej przefiltrować. 200. No i elegancko. Dziękuję pięknie za pokaz. Którego musimy rozłożyć. Telefon potrzebujemy.
Pięknie.